Siema, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj kolejny odcinek, a będzie to unboxing sprzętu od firmy Favorite, za który bardzo dziękuję. A jest to związane z kolejną wyprawą, na którą już za niedługo się wybieram, o której też Wam za chwilę opowiem. Ale zanim otwieranie paczek i omawianie całego tego wyjazdu, na który się wybieram, chciałbym Was poinformować, że właśnie przygotowałem kolejny model przynęt, którymi są kijanki. Zaraz Wam je pokażę z bliska. Będą pakowane w takich słoiczkach. Będzie ich parę kolorów w dwóch rozmiarach 3 i 5 cm z ogonem twistera i z kopytkiem. Zaraz Wam je tutaj zbliżę, bo z daleka nie będzie tego widać. No, zobaczcie, tak się prezentują słoiczki z kijankami, a tak wyglądają dosłownie modele, które stworzyłem. Jeden jest z ogonem twistera, drugi z kopytkiem. Tutaj akurat w ręce mam rozmiar 5 cm. Tak się one prezentują, więc na trochę większe ryby, ale tak się prezentuje mniejszy model. Są to kijanki 3 cm, również z ogonem twistera i kopytkiem. I właśnie na te ostatnimi czasy fajnie biorą klenie na moich malutkich rzeczkach. Także zachęcam wszystkich do zakupu. Sprawdźcie moje aukcje na Allegro. Za chwilę Wam tutaj pod filmem wkleję linka do kijanek. Możecie sobie przejrzeć. Będzie kilka kolorów. Na tą chwilę zrobiłem 4. A możecie dać pomysły właśnie, jakie kolory jeszcze powinny się znaleźć w mojej ofercie. Są już pierwsze ofiary tych przynęt, bo byliśmy na kleniach, także tutaj wrzucę Wam może krótką przebitkę z tego, co udało się złowić. No a wiosnę mamy już w pełni za oknem, więc jest to doskonały czas, żeby właśnie z takich przynęt korzystać nad wodą, czy to okonie, klenie, pstrągi, jazie. Myślę, że na wszystkich tych gatunkach te przynęty się sprawdzą. Już Wam pokazuję, jak to wygląda, a za chwilę przechodzimy do unboxingu i omówienia kolejnego wyjazdu, na który za chwilę się wybieram. No proszę, jest klenik. Na co to to?
Na twojego ten, kijaneczkę.
Pokaż. No.
Siemanko. Na kijaneczkę od majstra.
No. Też założę perłową, założyłem czarną.
Tu perłowy kolor jest dobry ogólnie. Ma sprawdzony.
Tak, no.
Puszczaj.
Bliżej. No. Daj, rzucaj to. Dobra, słuchajcie, dosłownie za 4 dni wybieram się na Bornholm, gdzie będziemy łowić morskie trocie wspólnie z Kamilem Walickim oraz Łukaszem Myśliwcem. Chłopaki, pozdrawiam serdecznie. A z tej okazji właśnie zaczęła się moja nowa współpraca z firmą Favorite i tutaj Pikacz przygotował dla mnie trochę sprzętu właśnie na ten wyjazd. Zaczniemy sobie może od tej paczki, bo wiem, że tutaj na pewno będą wędki i zobaczymy, co oni tutaj dla mnie przygotowali. Także otwieram.
Podobno mają być tu dwa kije, które będą mi potrzebne podczas tego wyjazdu. I mam nadzieję, że wykorzystam je do granic możliwości, że ryby na to pozwolą. Tylko nie jest łatwo otworzyć tej paczki, dobrze zapakowane, żeby się nic nie zniszczyło. Nie będziemy się tutaj szczypać z tym wszystkim. Dobra. Dobrałem się do kij. Słuchajcie, mamy tutaj dwa kije. Jeden to jest Totem od Favorita i są to bardzo fajne kije. Miałem już możliwość trzymać to w ręce. Akurat tego modelu nie, bo tu jest chyba 3-metrowy, z tego co kojarzę, co mi Pikacz pisał. Zaraz sobie go odpakujemy. I to będzie właśnie mój główny kij, z którego będę korzystał podczas tego wyjazdu. Są to szybkie, sztywne kije o dużej wytrzymałości, bardzo dynamiczne, można powiedzieć. I myślę, że fajnie się sprawdzą. Nie braknie mi tutaj mocy na tych morskich trociach. Jest cały kijek już wyjęty. Bardzo ładnie wykonane są takie gołe blanki, niepomalowane niczym. Bardzo mi się to podoba, bo dzięki temu też waga jest mniejsza takiego kija. Jest to dokładnie kijek od 12 do 36 gramów. Z tego co pamiętam chyba 3-metrowy. Nie wiem, czy on tutaj jest opisany, już nie będę tego sprawdzał. W każdym bądź razie bardzo fajny, szybki kijek, z którego będę w głównej mierze korzystał podczas tego wyjazdu. Zobaczymy, jak się sprawdzi. Mam nadzieję, że ryby nam dopiszą. Także to na chwilę sobie tutaj na bok odłożę. A drugi kijek jest to X1 Big River. I z tego co mi Pikacz pisał, to również sprawdzi mi się on później na boleniach. A to już niedługo, bo za chwilę mamy maj, więc będziemy za boleniami latać. Zobaczymy sobie, jak ten kijek wygląda. No tutaj już jest trochę inna konstrukcja, ale też jest właśnie fajna struktura tego blanku. Nie jest pomalowany, więc myślę, że spoko. Też będzie szybki. Nie będę tutaj w mieszkaniu go rozkładał, bo za mało miejsca jest na to wszystko. Ale uwierzcie mi, że nad wodą na pewno dam Wam znać, jak to się wszystko sprawdza i jak to działa. No, kijki bardzo ładne, super, dziękuję bardzo. Mamy tutaj drugą paczkę. Zobaczymy, co tutaj się w niej znajduje. Ło. Niby taka mała, ale jest wypakowana po brzegi. I tutaj już widzę, jakieś fajne pudełeczka są. A, to taka torba składana, nieduża. O.
Od Selecta. Zobaczcie, tak mało miejsca zajmuje, a jest dość pojemna, więc myślę, że na pewno przyda mi się na tym wyjeździe. Zapakuję sobie tutaj to wszystko. Tu jakieś małe pudełeczka. Takie dwustronne, bardzo fajne. Można sobie tutaj blaszek trociowych napakować i różnych innych przynęt. Więc jak najbardziej trafny wybór. Tutaj jeszcze małe pudełeczko takie, na jakieś agrafki, pierdółki. O, to wygląda na kołowrotek. Taki kołowrotek X1 4000. Aż szkoda będzie w morzu je moczyć, no ale takie jest przeznaczenie na ten wyjazd, więc sobie je sprawdzimy. Taki kołowrotek, gdzieś tu jeszcze powinna być rączka. Nie rączka, tylko korbka. <laughs> Taki kołowroteczek X1 4000 Favorite. Wygląda bardzo ładnie. Zobaczymy, jak się spisze. Wszystko działa. Także jeden kołowrotek mamy już załatwiony. A widzę, że jest jeszcze jeden. Także od razu go sobie tutaj otworzymy. A taki sam. Taki sam, tylko chyba jeden jest szybki, a drugi jest wolniejszy. Ale wszystko to samo raczej. Zobaczymy, czy tak samo się prezentuje. Tak, dosłownie to samo. Taki kołowroteczek. No i dobra, zobaczymy, jak się sprawdzą w solance. Na pewno dostaną mocny chrzest. Jak nie na rybach, to w trudnych warunkach. Ocenimy to później po powrocie, jak to się będzie sprawowało. Tutaj szczypczyki do wyciągania przynęt. Tu widzę jakieś okularki mi się trafiły. O, spoczko. Okulary od Selecta. Jak to będzie? Jest C? <laughs> Dobra, to sobie już w nich zostanę, żeby nie było. Tutaj mamy plecioneczki. Takie 0,12 i 0,14. Kombinerki do zaciskania kółek, do zakładania kółek łącznikowych i do zaciskania tulei. Tutaj jeszcze takie małe narzędzie do cięcia.
Sznurki do okularów, żeby nie utopić. Kolejne pudełko, też dwustronne, takie duże. Bardzo fajnie, na pewno się przyda. Zapakujemy tutaj dużo przynęt. No i dobra, i tutaj mamy co? Tutaj mamy ręczniczek. To mi o tym Pikacz też wspominał, że jest taki bardzo fajny, bo można sobie go przypiąć do szlufki i wystarczy tylko rękę wsadzić. Można go jedną ręką obsługiwać, bo wkładasz rękę, wycierasz i mamy czystą, także super. Czapeczka zimowa, nawet podpisana, że to dla mnie, żeby nie było, żeby nikt nie podprowadził. Także mamy czapeczkę zimową, na pewno się przyda, bo nie wiadomo, jakie warunki będą na Bornholmie. Tutaj mamy komin. Taka oto bluza Favorita. Fajnie, że bez kaptura, bo praktycznie wszystkie bluzy mam z kapturem, więc ta będzie spoko. Coś innego. No i wygląda, o Jezus, ile tego jest. Czy wy żeście powariowali do reszty? Słuchajcie, tutaj mam kurtkę. Prawdopodobnie przeciwdeszczową. Nie miałem z tym styczności wcześniej, więc zobaczymy, jak to się sprawdzi na wyprawie. Taka o kurteczka. Już niebawem będziecie mogli mnie zobaczyć w tym na Bornholmie. I co tutaj mamy? Jeszcze jeden komin, ale to już odpakuję sobie na miejscu. No i tutaj masa agrawek, krętlików, jeszcze więcej agrawek, jeszcze więcej agrawek, jeszcze <laughs> więcej agrawek, jeszcze, o, kółka łącznikowe to się na pewno przydadzą, bo muszę pozbroić sobie blaszki. Jeszcze więcej agrawek, jeszcze więcej kółek łącznikowych. No i tak, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I tyle tego wszystkiego mam. Zaraz mi karton spadnie. O, także mam praktycznie wszystko chyba, co potrzebuję. Tu jeszcze koszuleczka. A rozpakujemy sobie ją od razu. Proszę bardzo. Taka koszulka z sandaczem. O, to w mój gust trafili, bo głównie łowię sandacze, więc spoko. No i tutaj mamy jeszcze jedną bluzę. Tym razem z kapturem. Taka klasyczna, prosty wzór. O.
Także mamy wszystko już tutaj odpakowane. Zaraz będę musiał to sobie uprzątnąć, spakować w torby i lecimy na Bornholm już za niedługo, także oczekujcie filmów. Mam nadzieję, że dużo się ich pojawi, bo mam zamiar kręcić vlogi z każdego dnia. O ile będą ryby, to myślę, że każdy dzień Wam pokażę. Jak nie będzie, to może też zrobimy, bo może coś innego się fajnego wydarzy podczas tego wypadu. Ekipa będzie super, także na pewno nie zabraknie humoru i pięknych widoków. Nigdy tam nie byłem, więc dla mnie to będzie totalnie coś nowego. Trochę mam stresa przed tym wyjazdem, bo jeszcze nie łowiłem nigdy brodząc w morzu, a będziemy prawdopodobnie po pas w wodzie stali po 10-12 godzin, więc będzie to ciężki kawał roboty. No ale mam nadzieję, że będzie fajnie, że ryby się pojawią i że nagram jakieś fajne odcinki. Także jeszcze na koniec zapraszam Was wszystkich na aukcję na moim Allegro, gdzie już za chwilę pojawią się kijanki. Jeżeli ten film już oglądacie, to na pewno wszystko jest dostępne. Także zapraszam i zachęcam do zakupów. A już za niedługo rusza moja strona internetowa ze sklepem. Także wszystko jeszcze ogłoszę, bo chwilę to potrwa, zanim ją całą postawimy i będzie wszystko uzupełnione. Słuchajcie, na zakończenie filmu mam jeszcze dla Was konkursik. Trzy najfajniejsze komentarze pod tym filmem otrzymają ode mnie taki słoiczek kijanek. Także zapraszam do wzięcia udziału w konkursie i życzę miłego dnia. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że już z grubymi trociami z nadmorza. Elo!